No i teraz szybka wizyta w saloniku. Business Lounge jest dostępny dla gości Kataru. Nie trzeba lecieć biznes klasą, wystarczy być lojalnym klientem Kataru, a tak naprawdę po trzeciej, czwartej podróży już Wam dadzą dostęp do business lounge'u. A tam nie tylko alkohol, ale jedzenie, spanie, prysznic, wygoda, miła, ciepła atmosfera, baterie można naładować, nie tylko te w telefonie. No i podróż, mimo tego długiego postoju w Katarze, naprawdę szybko mija. Dlaczego warto być lojalnym klientem jednych linii lotniczych, a nie co chwilę szukać, nie wiem, oferty o 100 zł, 50 albo 300 zł tańszej? Właśnie dlatego, że jak jesteś lojalnym klientem danej linii lotniczej, to dana linia lotnicza zaprosi Cię na śniadanie do takiego wspaniałego miejsca, w którym możesz się wykąpać, odświeżyć, naładować baterię i czuć się jak w domu. A dzięki temu podróż albo oczekiwanie na połączoną podróż na pewno minie Ci szybciej.